osiemnastego sierpnia w rocznicę obrony Płocka przed bolszewikami uczciliśmy pamięć bohaterów, którzy sto dwa lata temu stawili opór najeźdźcy. Spotkanie jak co roku odbyło się na cmentarzu garnizonowym, na którym spoczywają walczący podczas wojny polsko-bolszewickiej, a także podczas pierwszej i drugiej wojny światowej. Prezydent Płocka Andrzej Nowakowski w swoim przemówieniu podkreślił wielkie zaangażowanie i patriotyzm wszystkich mieszkańców miasta, różnych wyznań i narodowości, którzy razem z żołnierzami stanęli do walki z bolszewikami.
Solidarność wówczas okazała się siłą naszego społeczeństwa. Obroniliśmy ojczyznę, obroniliśmy wówczas Europę. To słowo solidarność ma także dzisiaj ogromne znaczenie. Po raz pierwszy w sto drugą rocznicę bitwy o Płock, obrony bohaterskiej Płocka, spotykamy się tutaj w czasie wojny. Wojny, która toczy się tuż za naszą wschodnią granicą.
W uroczystościach udział wzięli między innymi potomkowie obrońców Płocka, którzy specjalnie na ten dzień przyjechali z różnych stron kraju.
Ulica Raczkowizna jest już otwarta po remoncie. To droga położona w Borowiczkach, łącząca płockie osiedle z gminą Słupno. Kluczowym argumentem przemawiającym za przebudową była poprawa bezpieczeństwa.
Droga Raczkowizna, przy której się spotykamy, to była bardzo wąska droga, praktycznie nieutwardzona albo ledwo utwardzona, do tego nieoświetlona, do tego brak pobocza wręcz, nie mówiąc o chodniku czy drodze rowerowej. To wszystko sprawiało, że osoby poruszające się tą drogą, niezmotoryzowane, były narażone na duże niebezpieczeństwo. Stąd determinacja z także mojej strony, by ta droga wyglądała zupełnie inaczej, a właśnie inaczej wyglądała tak, jak właśnie w tym momencie wygląda.
Modernizacja ulicy Raczkowizna ruszyła w połowie ubiegłego roku i zaczęła się od budowy kanalizacji deszczowej. Później powstała nowa jezdnia, chodniki i oświetlenie, a także droga rowerowa, która połączy trasy rowerowe w Płocku i gminie Słupno, tworząc ciąg o długości dwudziestu kilometrów.
Na skrzyżowaniu ulicy Raczkowizna i Piastowskiej powstało rondo o średnicy osiemnastu metrów. Jesienią wzdłuż Raczkowizny przybędzie czterdzieści drzew. Remont kosztował ponad sześć i pół miliona złotych, a ponad dwa miliony osiemset tysięcy złotych miasto pozyskało z budżetu państwa.